Witam Państwa serdecznie, nazywam się Marceli Stoch i reprezentuję firmę Lions Consulting, zajmującą się doradztwem. Doradztwem w zakresie optymalizacji kosztów stałych w przedsiębiorstwach. Wraz z zarządami firm wspólnie identyfikujemy obszary, w których jest potencjał na oszczędności i ja, dzieląc się swoją wiedzą i doświadczeniem, poszukuję najlepszych rozwiązań, które generują stałe oszczędności. Zaufały nam takie marki jak Bytom, Master Martini Polska, Starbus czy Pramerica. Jeżeli chcesz dołączyć do grona zadowolonych klientów, to zapraszam Cię na spotkanie networkingowe. Możemy porozmawiać na temat współpracy w każdą środę o godzinie siódmej przy Placu Nowym dziewięć w restauracji Le Scandale.